Dzisiaj porozmawiamy o odwadze i pełni życia. Jacek Walkiewicz, znany psycholog, mówi: życie nie po to jest, żeby przeczekać, ale żeby je przeżyć. Odwaga to działanie mimo strachu. Nie chodzi o to, by się niej nie bać. Chodzi o to, by działać pomimo lęku. Wyobraź sobie, że marzysz o zmianie pracy lub podróży życia. Strach zawsze będzie, ale czy pozwolisz mu się zatrzymać? Każdy dzień to nowa szansa na dokonanie wyboru. To codzienne małe decyzje przybliżają nas do marzeń. Czy dziś wybierasz narzekanie, czy działanie? Czy wybierasz komfort, czy rozwój? W książce Pełna moc życia Walkiewicz pisze: życie jest zbyt krótkie, by odkładać marzenia na później. Później może nie być, więc zacznij teraz. Zrób pierwszy krok nie jutro, nie od poniedziałku, ale teraz. Walkiewicz mówi, że życie jest jak jazda na rowerze, trzeba się poruszać, by utrzymać równowagę. Jeśli stoisz w miejscu, nic dziwnego, że tracisz balans. Ruch, decyzja i działanie przywracają spokój i sens. Podsumujmy. Odwaga to działanie mimo strachu. Wybór to codzienne kierowanie swoim życiem. Pełna moc to życie teraz, nie odkładaj marzeń. Jak pisze Walkiewicz, marzenia się nie spełniają, marzenia się spełnia. Jeśli ten film Cię zainspirował, zostaw i podziel się nim z kimś, kto potrzebuje przypomnienia, że życie jest po to, by je przeżyć w pełni.